Hej kochani, witam Was serdecznie. No dawno do Was nie mówiłam. Zaraz troszeczkę powiem dlaczego. Nie to, że zapomniałam. Oczywiście nie zapomniałam. Tylko znowu wydarzyła się u mnie historia niesamowita, niespodziewana. E, tak jak kiedyś e, mnie przysypały gruzy, jak ja to kiedyś w filmikach wspominałam, na filmiku Zakochana w życiu u Michela. Wydostałam się spod tych gruzów, można powiedzieć, i zaczęłam tryskać szczęściem, miłością, radością, optymizmem i zarażać Was, każdego tylko jak mogłam. Żyło mi się tak od dwa tysiące piętnastego roku. No, trochę mi się żyło. Tak luzacko, szczęśliwie, tanecznie, wesoło, spontanicznie. Ja ćwiczyłam w tym czasie e, swój umysł, e, e, skupiałam się na moim sercu, zasiewałam w nim dużo miłości, radości, dzieliłam się tym z wami i dzięki temu narodziło się przez tyle lat we mnie takiej wiary, siły i mocy, można powiedzieć. Moja moc jest większa niż kiedyś, kiedyś, kiedyś do tyłu, chociaż ja zawsze byłam taką osobą do celu dążącą, jak na czymś mi zależało, nigdy się nie poddałam. No i teraz znowu spotkało mnie coś niesamowitego. Nie powiem, że to jest cudowne, że to jest <laughs> dla mnie fajne. Raczej bym powiedziała, że z tego szczęścia, z tej radości, z tego szczytu, gdzie weszłam, tak jak czasami niektórzy się wspinają, mają karierę, piosenkarze i tak dalej, lecą na pysk w dół, więc będąc na tym szczycie tak radośnie, szczęśliwie, sturlałam się, spadłam w jeden dzień w dół, można powiedzieć do przepaści. Niestety nie załamałam się aż tak i po prostu wychodzę, wychodzę do góry, spinam się cały czas, idę i nie użalam się, nie pytam dlaczego, nie pytam po co mi to jest, wiem, że po coś to jest. Na mojej drodze stanęło nowe zadanie. Ktoś uznał, że już czas mi dać nowe zadanie, być może sprawdzić moją siłę. Powiem tak, jestem dumna z mojej siły, z siebie, dałabym sobie order.
Naprawdę. I te lata szkoleń, jakie ja zrobiłam sama sobie. Ja się szkoliłam sama, swój umysł, serce. Uczyłam się być szczęśliwą od rana do wieczora. Zadbałam prawie o to w każdym detalu. Nawet jak mnie dopadła złość, to ona dziesięć piętnaście minut trwała i ona już musiała sobie odejść. No i widzicie, wszystko się w życiu przydaje. Jest mi to bardzo teraz potrzebne. To wsparcie, ta siła, pogoda ducha, ogromna wiara i dążenie do celu. Idę drogą nieznaną, trudną, bardzo niebezpieczną. Nawet to nie można określić, że to jest droga kamienista. Nie wiem, jakby to powiedział ktoś, określiłby to droga horroru, bo nie wiesz, co cię czeka zza rogu, co wyskoczy i co się jeszcze wydarzy gorszego. Nie będę mówić teraz, o co chodzi, ale opowiem wam szczegóły na pewno. Wszyscy się dowiecie. Obecnie jestem na takiej terapii oczyszczającej organizm. No nie powiem. Jest ciężko. Jest trudno. Trzeba mieć wiele siły, zaparcia, odwagi i przechodzić każdy dzień przez to. Ja dzielnie, jak to się mówi, walczę i wieczorami już jestem po prostu tak padnięta, zmęczona, że nie mam czasu już praktycznie na nic. A może nie czasu, tylko ochoty. Już przychodzi wieczór, ja jestem tak zmęczona, wycieńczona po całym dniu, że obiecałam sobie, że będę w tym pensjonacie, to nakręcę pewnie jakieś filmiki. No niestety nie dałam, <laughs> nie miałam siły, a po drugie, po tych wszystkich zabiegach, takie tam stosujemy, to wiecie, wyglądam jak kosmitka. Uklejone włosy, ubrudzone, przylizane, zmęczona, jak to się mówi, mokra i tylko mi się chce wysuszyć je, żeby mi było ciepło, bo z głowy jest zimno. Pokonuję takie rzeczy jak wchodzenie do zimnej wody, co dla mnie była masakra. Ja nigdy nie myślałam, że ja wejdę do beczki z zimną wodą, bo ja się kąpię w ukropie, śpię z termoforem i przechodzę wiele takich, wiele, wiele rzeczy. Plecy mam posiniaczone, pełne, jakby mnie ktoś pobił. Jakbyście mnie zobaczyli, to byście pomyśleli, że spadłam ze skały, turlałam się, potukłam. No tak wygląda ta terapia. No to tak troszeczkę w skrócie. Kiedyś Wam na pewno opowiem. Dzisiaj jestem na przepustce, bo jestem blisko domu, więc mogę sobie w sobotę pod wieczór przyjeżdżać i w niedzielę wieczorkiem odjeżdżać. Jestem właśnie tu z rodzinką. Delektujemy się Tu jest też niedaleko mnie, na forteca jest taki stawik, są drzewa, jest relaks, jest przecudna pogoda, jest słoneczko i świecą, świeci słoneczko, śpiewają kwiaty. Wśród przyrody człowiek się czuje niesamowicie. Kochani, to by było tyle. Kocham tak Was bardzo, bardzo, bardzo. Odezwę się na pewno. Myślę, że później nadrobię te filmiki jak zawsze, bo będę miała więcej do powiedzenia. Już mam trochę do powiedzenia, ale chcę to wszystko zebrać do kupy i opowiedzieć Wam tą historię po prostu po kolei, nie przeskakując, nie na wyrywki, tak jak się zadziało. Trzymajcie za mnie kciuki. Kocham Was bardzo, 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 bardzo. Tulę do serca i tylko chcę, żebyście mnie też utulili, przesłali coś fajnego, tą najcudowniejszą energię z serca. Poczekamy, bo tam ktoś idzie, to nie chcę, bo się kroki będzie wygłuszać. E, przecudowną energię. E, taką z serca, wiecie. Taką, że sami ją czujecie i tą, którą potraficie obdarować drugą osobę. Bo serce to jest taki organ najpiękniejszy, a człowiek na tym globie to tak naprawdę tylko pragnie zawsze miłości i szczęścia. Więc życzmy sobie wzajemnie, ja wam, wy mi. I nigdy nie zapominajmy, że ta miłość ma moc. No to kocham was bardzo, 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 bardzo.